Mam na imię Antero Kaczan Szywielski, jestem Polakiem urodzonym w Brazylii, z tego powodu jeszcze mój polski jest taki troszkę, powiedzmy, niewyraźny. Ale to nie jest najważniejsze. Mam takie dobra nowina dla każdego z was, który być może jesteście zmęczeni. Zmęczeni z grzechem, zmęczeni z różnych nałogów, zmęczeni z powodu różnych odmian patologii w domu, w rodzinach, z powodu alkoholizmu, a być może alkoholu, tak? Alkoholizmu czy narkotyki. Słuchajcie, dobra nowina polega na tym, że Jezus Chrystus, nie religia, Jezus Chrystus, Syn Boży, stał się człowiekiem, umarł na krzyżu, zmartwychwstał trzeciego dnia, aby dać życie, a życie z obfitością dla każdego człowieka, który pragnie to życia. Pan Jezus Chrystus umarł na krzyżu za moje, za twoje, za naszych grzechów. Pan Jezus Chrystus, umierając na krzyżu, dał człowiekowi prawo pokutować z grzechów. Dał człowiekowi szansę, abyś wołać do Boga Ojca w imieniu Jego właśnie Jezus, ze skruszonym sercem pokutować z grzechów, wyznawać Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela, a zbawiony będzie. To jest dobra nowina właśnie, że Pan Jezus Chrystus umarł na krzyżu, aż za naszym grzechów, że Pan Jezus Chrystus umarł na krzyżu, wziął na siebie na krzyż wszelkie niemoc, wszelkie choroba, wszelkie przekleństwo diabelskie z powodu papierosy, narkotyki, wódka, przemocy, brak przebaczenia. Pan Jezus Chrystus, umierając na krzyżu, wziął na siebie wszelką odmianę patologię. Pamiętajcie, nie musicie cierpieć z powodu grzechu. Wystarczy przychodzić do Pana Jezusa Chrystusa ze skruszonym serduszka. Kochani, wiem, co mówię. Ja również urodziłem się w dom patologiczny. Niestety mój tata, jako prawdziwy Polak, był prawdziwym alkoholikiem. Dużo przemocy, dużo przekleństw w domu. Urodziłem się, dorastałem w domu pełny patologii. Do 23 roku mego życia to nie znałem miłości, nie znałem Boga, tylko nienawiść i problemów i nałogów. Ale pewnego dnia ludzie głosili mi Ewangelię, podobnie jak to my teraz robimy. I słyszałem głos Ducha Świętego, który Bóg mówi do mnie, że ja powinien pokutować, że ja powinien wyznawać moje grzechy Bogu, że Bóg jest wierny i opuszcza wszelkie nieprawość. I dzięki waszej Bożej łaska, Bożej miłosierdzie, Bożej miłości, ja tego robiłem, pokutowałem z grzechów.
Szczery wobec Boga. Padłem na kolano, z łzami na oczy. Wyznawałem Jezusa Chrystusa jako mego Pana. Wyznawałem Jezus Chrystus jako mego jedynym Zbawicielem, ponieważ wiedziałem już, że tylko Jezus potrafi zbawić. I do dzień dzisiejszy tu jestem, ponad 30 lat z Chrystusem. Ponad 30 lat z Chrystusem, bez papierosów, bez wódka, bez narkotyki, bez przemocy, bez głupota ludzka. Ponieważ Bóg jest wierny, potężny. To jest właśnie dobra nowina, którą mówimy. Dla tych, którzy lubią kozakować. Jeżeli jesteś kozaczka czy kozakiem, kozakuj dalej. Ale jeśli ty jesteś osobą, która zmęczona już jest z różną patologią, narkotyki czy wódka, czy przekleństwo diabelskie, różne w swoim życiu, zmęczony jesteś, a chcesz zmieniania, chcesz zmienić życie, oto dobra nowina dla ciebie. Wystarczy tam, gdzie będziesz. Wystarczy na twoim komorze, na twoim pokoju, czy w lasu, czy na łąkę, nieważne. Paść na kolano. Pokutować z grzechów. Przyjmować Jezusa Chrystusa do serca. A zbawiony będziesz nie tylko twoja dusza, ale będziesz wolny od wszelkich nałogów, od wszelkich przekleństwa. Ludzie szeroka droga chodzą, ale w większości ludzi chodzą jak zombie, bez cel życia, bo prawdziwy cel życia to jest tylko Jezus Chrystus. Ja nie mówię tu religia, bo religia zabija. Religia wymyślił szatan. Bóg nie wymyślił religii. Człowiek wymyślił religię razem z szatanem, aby zdominować ludzi. Ale tu głosimy dobra nowina, że Jezus Chrystus umarł na krzyżu, aby dać wolności tych, którzy potrzebują wolność. Jezus Chrystus przyszedł, aby dać wolnością tych, którzy są związani różnym przekleństwem diabelskim. Więc oto dobra nowina, którą głosimy. Pamiętaj, religia, szeroka droga do piekła, ale Jezus Chrystus to jest piękna droga do nieba, piękna droga do zwycięstwa. Tylko Jezus zbawia, tylko Jezus Chrystus, bo On umarł na krzyżu. Nie Paweł, nie Piotr, nie Robert, nie Marcin, nie Magdalena, nie Maria, nie żaden inny osoba. Jezus Chrystus umarł na krzyżu. Jezus Chrystus umarł i zmartwychwstał. On jest życie, droga, pokój, miłość. Oto dobra nowina głosimy wam.
Jeśli chcesz rozmawiać, zapraszamy. Jeśli potrzebujesz modlitwa, razem z Tobą możemy modlić się. Będziemy gromić choroba. Będziemy modlić się, aby Bóg Cię uwalniał od wszelkich przekleństw diabelskie, od wszelkich nałogów. Jeśli zmęczony jesteś z tych nałogów różnych, tych kał szatana, który za każdego dnia być może dotyka twoje usta, to Bóg chce Ciebie uwalniać. Błogosławimy Cię w imieniu Jezusa Chrystusa i zapraszamy do rozmowy.